Słowacja, czyli spokojniejsza alternatywa dla fanów gór bez tłumów. Jest to kraj położony w Europie Środkowej, z którym Polska sąsiaduje. Powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku po rozpadzie Czechosłowacji i od tamtej pory jest niezależnym krajem. Co ciekawe, rozpad Czechosłowacji odbył się bez żadnej wojny, a dziś nazywany jest aksamitnym rozwodem, który przez historyków uważany jest wręcz za wzorcowy podział państwa. Kraj słynie z pięknych gór, lasów, jezior, ma wiele parków narodowych, a jego przyroda, choć podobna do naszej, no to mam wrażenie, że ma więcej przestrzeni dla siebie. Nawet duże miasta nie są wcale takie duże i nie ma ich wcale aż tak dużo. My akurat miałyśmy okazję być w Żylinie, położonej w północnej części kraju, gdzie żyje zaledwie osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, a jest czwartym największym miastem na Słowacji. Porównując do Polski, to miasto z mniejszą populacją niż Częstochowa czy Sosnowiec. Z powodów politycznych kraj jest raczej pusty, nie spotkacie tam tłumów turystów, co naprawdę sprzyja dobremu wypoczynkowi. Zresztą samych Słowaków też nie jest wcale dużo, bo zaledwie pięć milionów. I jest to świetnym przeżyciem, jeśli wybieracie się w góry, w których nie trzeba się przepychać między kolejnymi ludźmi, co mam wrażenie, że w Polsce w miejscach turystycznych zdarza się całkiem często. Popularne na Słowacji są baseny uzdrowiskowe zwane termami, jak na przykład Rajeckie Teplice, w których miałyśmy okazję być, a ich historia sięga nawet czternastego wieku. Znane są również naturalne źródła, których temperatura może sięgać do, uwaga, trzydziestu paru stopni. Na Słowacji znajduje się około trzysta zamków, pałaców i ich ruin, co w przeliczeniu na gęstość w metrach kwadratowych czyni go bardzo zazamkowanym terenem. W porównaniu do na przykład Polski czy Czech, a przez niektórych jest nawet nazywana krainą zamków. To, co przykuło moją uwagę, to to, że na Słowacji zamiast pensjonatów piętrowych i domków popularne są drewniane chatki budowane zarówno dla turystów, jak i również mieszkańców. Wiem, że w Polsce też się to zdarza, ale mam wrażenie, że na Słowacji jest tego o wiele, wiele więcej i niektóre z nich są naprawdę przeurocze. W miastach mieszka około pięćdziesiąt pięć procent Słowaków, a na wsiach około czterdzieści pięć procent. Porównując z Polską jest to sześćdziesiąt do czterdziestu z przewagą dla miast. Jeśli chodzi o moje prywatne polecajki, to myślę, że Słowacja jest też świetnym wyborem na rowerowe wyprawy. A teraz przejdę do języka słowackiego, który pod względem słownictwa jest najbardziej zbliżony do języka polskiego i faktycznie stosunkowo łatwo można się zrozumieć. Chociaż trafiają się też słowa, w których nie za bardzo wiadomo, o co chodzi. Ale podobno wzajemna zrozumiałość języka polskiego i słowackiego wynosi czterdzieści jeden procent. No i czas na najlepsze, przynajmniej dla mnie, czyli jedzenie. Na pierwszym miejscu gulasz, który no wszędzie dosłownie był i ja go też wszędzie jadłam, był przepyszny. Smakował mi do tego stopnia, że jadłam go praktycznie codziennie.
Oprócz gulaszu je się bardzo dużo dań z kapusty, których no ja niestety nie uwieczniłam jakoś dużo. Słowacy jedzą też sporo sera, na przykład w daniu bryndzowe haluski, gdzie są kluski ziemniaczane i bryndza, czyli słony ser owczy i smażony boczek. Zresztą ser znajdziecie nawet w automatach w większych miastach, co myślę, że dowodzi tego, jak Słowacy kochają ser. Placki ziemniaczane również są tu bardzo popularne. A w tradycyjnej kuchni słowackiej można również znaleźć pierochy, czyli pierogi. A jeśli chodzi o desery, no to takim deserem, który widziałam, że był wszędzie, był miodownik i nie dziwię się, jest to przepyszne ciasto. A bardzo znanym słowackim i czeskim napojem jest kofola, czyli taka ichniejsza Coca-Cola. Choć Słowacja jest bardzo podobna do Polski i pod względem kulturowym, pod względem jedzenia, krajobrazów, czy nawet języka, no to myślę, że na Słowacji łatwiej jest odpocząć w taki wyciszający sposób, jest tam po prostu spokojniej, jest tam mniej ludzi, więc jeżeli czegoś takiego szukacie, no to Słowacja będzie idealna.